Jak umierali cesarze, część siedemnasta, Marek Aureliusz. W sto sześćdziesiątym pierwszym roku umiera Antoninus Pius i przekazuje władzę swoim dwóm przybranym synom, Lucjuszowi Verusowi, młodszemu, oraz starszemu Markowi Anniuszowi Verusowi, któremu też Antoninus Pius przekaże złoty posążek Fortuny. Bracia będą musieli rozpocząć swoje rządy od próby poradzenia sobie z kilkoma wyzwaniami, przed jakimi w początku lat sześćdziesiątych staje imperium. Na wschodzie zagrażają cesarstwu Partowie, no i zostanie wysłany Lucjusz Verus, ażeby poradzić sobie z atakiem Partów na cesarstwo. Marek zostanie zaś w Rzymie, ponieważ samemu miastu Rzym grozi głód, Tybr wylewa, zalewa pole uprawne i są niedobory żywności, zaś na północy w Brytanii szykuje się bunt legionów i uzurpator już może niedługo zmierzać w kierunku stolicy. Trzeba będzie powstrzymać te zbuntowane legiony. Wszystkie te problemy uda się rozwiązać, jednak w połowie lat sześćdziesiątych nadejdą kolejne. Nadejdą ze wschodu, kiedy to Germanie oraz plemiona zadunajskie będą starały wedrzeć się w tereny cesarstwa, osiedlić się na terenie właśnie imperium, ponieważ same są przepędzane z nad Morza Czarnego. Legiony rzymskie będą próbowały przeciwstawić się temu najazdowi. W połowie lat sześćdziesiątych to się nie uda, ale w końcu uda się zatrzymać w pewien sposób falę germańskich najazdów. W sto sześćdziesiątym dziewiątym roku zaś Marek i Lucjusz postanowią zorganizować akcję tym razem bardziej ofensywną, wypchnąć za Dunaj Germanów, wypchnąć ich jeszcze dalej i stworzyć nowe prowincje zadunajskie, być może na terenie Słowacji, być może na terenie Czech. Gdyby zrządzenie losu pozwoliło inaczej potoczyć się historii, być może mielibyśmy za sąsiadów Cesarstwo Rzymskie, a samo ono sięgałoby linii Karpat czy też Tatr, ponieważ na terenie Słowacji zakładano już obozy rzymskie i wydawało się, że powstaną tam nowe prowincje. W sto sześćdziesiątym dziewiątym roku umrze Lucjusz Verus, zaś w sto osiemdziesiątym roku Marek Aureliusz, prawie już kończąc swoją kampanię, znajdzie się w Windobonie, czyli obecnym Wiedniu. Do tej długiej kampanii będzie potrzebował Marek Aureliusz żołnierzy. Ściągnie ich również z całego cesarstwa i łącznie z gladiatorami, co też zostanie kwaśno skwitowane przez mieszkańców Rzymu, którzy powiedzą, że Marek Aureliusz chce uczynić z wszystkich obywateli filozofów, ponieważ odbiera im ich ulubioną rozrywkę, a mianowicie walki gladiatorów, każąc gladiatorom wstępować do armii. Tak czy inaczej, w sto osiemdziesiątym roku w Windobonie kampania zbliża się powoli ku końcowi. Razem z Markiem Aureliuszem przebywa tam jego syn Commodus i tutaj rozpoczną się ostatnie dni Marka Aureliusza. W filmie Gladiator możemy zobaczyć scenę, kiedy to Marek Aureliusz informuje swojego syna, że nie przekaże mu korony cesarskiej, a przekaże ją po swojej śmierci Russellowi Crowe'owi, czyli Maximusowi. Commodus ma wtedy uściskać tatę w uścisku śmiertelnym i zadusić go w tymże sto osiemdziesiątym roku. Źródła jednak podają inne informacje i wydaje się, że tylko filmowy zbieg okoliczności sprawił, że w ten sposób zakończono życie Marka Aureliusza. Przyjmuje się, choć nie jest to jednoznaczne, że po krótkiej chorobie Marek Aureliusz zmarł zapewne na dżumę przywleczoną jeszcze z nad Eufratu podczas kampanii wschodnich. Inne źródła podają, że być może było to po prostu zapalenie płuc, a Marek Aureliusz, zmęczony długotrwałymi wojnami, był już wiekowym człowiekiem, mógł po prostu zwyczajnie zachorować i zwyczajnie umrzeć. Tak czy siak, Marek Aureliusz siedemnastego marca sto osiemdziesiątego roku umrze po krótkotrwałej chorobie.